Cześć, ja jestem Neksu i tak na szybko. Dziękuję wam za 666 tysięcy subskrypcji. No i jak zawsze, zapraszam was do ciemnej strony internetu. 1 stycznia 2015 roku, około 23:30, policja wchodzi do domu youtubera, jak i streamera Mr. 13. Funkcjonariusze policji otrzymali skargę od sąsiadów, że z jego domu dochodzą głośne dźwięki. Chcieli zbadać sprawę. Po wejściu do pokoju mężczyzny proszą go o podanie swoich danych. Jednak ten nie odczuwa takiej potrzeby, ponieważ jest u siebie w domu. Wtedy policja decyduje się go aresztować.
He wants. Maybe he has a lazy eye. I don't know. Maybe he's blind in one eye.
Officer, officer, I'm standing in my home, minding my own business, doing my own thing.
I don't know. Maybe you're being judgmental about some guy with a lazy eye.
I don't know what the problem is tonight.
Okay, step in the hallway, please. Come here. Come here. Come step in the hallway with me, please.
Why do I have to step in the hallway?
Because I asked you to.
For what?
Because I want to talk to you out here. Because you just told me you had firearms and baseball bat.
I want,
As things get escalated, there's an officer's safety presence.
officer, sir, I have a right to own certain items in my home.
Yes. Yes. You do.
これがジッポでしょ。坂さんがあれ舞台来てるで、ジッポでしょ。で、これがなんかね、
Japoński streamer znany pod nazwą Ushiro w październiku 2015 roku prowadził transmisję na żywo z gry Minecraft. Po chwili możemy go zobaczyć z papierosem w buzi oraz zapalniczką w dłoni. Ten coś przy niej majstruje, najprawdopodobniej próbował dostać się do benzyny, znajdującej się wewnątrz zapalniczki. Później wpadł na świetny pomysł, aby spróbować odpalić od tego krzesiwo, co mu się udało. Jednak przez jego kombinowanie ze sprzętem cała zapalniczka zajęła się ogniem, a ten geniusz postanowił wrzucić ją do reklamówki wypełnionej papierem.
あ、そうそう、やばいやばい。やばいやばいやばい。
それが実法の芯と一緒。うおー。後ろー。
後ろ後ろ後ろ。
後ろー。
Gdy zdał sobie sprawę, co zrobił, postanowił zanieść torbę na drugi koniec pokoju, a następnie wykazał się jeszcze większym ilorazem inteligencji, ponieważ na ogień postanowił położyć kartony. Gdy to nie poskutkowało, desperacko gasił płomienie małą miseczką wody.
うわー。
ひことを。消火器消火器。服濡らしてかぶせなさい。
Nie jest do końca jasne, czy ktoś ucierpiał z powodu tego podpalenia, ponieważ różne źródła podają sprzeczne informacje. Mimo iż mężczyzna podpalił własne mieszkanie, naraził na niebezpieczeństwo inne osoby przebywające w budynku. A co ciekawe, w polskim prawie umyślne, jak i nieumyślne podpalenie jest przestępstwem i podlega to karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat. A jak przypadkowo podpaliłeś dom, tak jak ten gościu z filmu, to możesz iść siedzieć nawet na 3 lata.
TP back home. What are you doing?
TP! Please TP.
He's got boots.
9 czerwca 2014 roku streamerka na Twitchu Nikki Elise, znana w internecie jako Saiyajin, i jej chłopak Snusfan zostali okradzeni z użyciem broni w ich domu w Arizonie. W tym samym momencie kobieta transmitowała na żywo z gry Dota 2. Nagle usłyszała głośny huk w mieszkaniu i postanowiła iść sprawdzić, co się stało. Jej oczom ukazali się uzbrojeni przestępcy, którzy obrali sobie za cel jej dom.
TP. TP back home. What are you doing? TP. TP! Please TP.
He's got boots. <laughs> I have no mana.
W jej domu było dwóch uzbrojonych mężczyzn, którzy zażądali, aby para położyła się na ziemi. W pewnym momencie jednego z nich możemy zobaczyć w kadrze kamerki.
This book.
Oh, there goes Lina.
Oh, thanks.
Okay, no help to back.
Do napadu doszło około 4 nad ranem. Widzowie na czacie dość szybko zareagowali i postanowili poinformować policję o włamaniu. Na szczęście kobieta, jak i mężczyzna nie odnieśli żadnych obrażeń. Dzięki szybkiej reakcji ludzi z czatu, policja dość szybko zareagowała i ujęła jednego ze sprawców. Później okazało się, że para nie była celem pierwotnego napadu. Nie jest jasne, czy znaleźli i aresztowali drugiego przestępcę. Kobieta również nagrała film, w którym to szczegółowo opisuje sytuację, jednak trwa on prawie godzinę, więc w opisie zamieszczam wam do niego link. Swatting to chyba najbardziej niebezpieczna rzecz, jaką można zrobić streamerowi. Zjawisko to polega na tym, że przestępca dzwoni na policję i przekazuje nieprawdziwe informacje o tym, że konkretna osoba stwarza poważne zagrożenie. Na przykład posiada broń i kogoś postrzeliła, przechowuje narkotyki albo popełniła inne przestępstwo. Wtedy służby wpadają takiej osobie do domu i wystarczy jeden niewłaściwy ruch, aby strzelili do potencjalnego przestępcy, a wtedy to raczej na tym świecie już go nie będzie. Najpopularniejszy przypadek swattingu miał miejsce w 2014 roku, gdy policja otrzymała anonimowe zgłoszenie od osoby twierdzącej, że Jordan Mathewson, znany również jako Kutra, właśnie zastrzelił dwie osoby i przetrzymuje zakładników w biurze w Colorado. W tym czasie Kutra transmitował CS-a, kiedy zaczął słyszeć dość głośne dźwięki dochodzące zza jego pokoju. Wtedy zdał sobie sprawę, że najprawdopodobniej padł ofiarą swattingu.
I think you're getting swatted. What in the world?
Put your hands up! Get on the ground! Get on the ground! Get on the ground! Get on the ground! Put your hands behind your back.
Put your hands on your back. Do it now. Don't you fucking move. You hear me, boy?
David A, we got one in custody.
David A, copy one in custody.
What's your name?
We have one in custody.
Lincoln 2, address is 1221 West Mineral Avenue. Command is at 1241 West Mineral Avenue.
Trzy szkoły znajdujące się w pobliżu budynku zostały zamknięte w momencie, gdy policja przeprowadzała swoją akcję. Dość szybko zorientowali się, że był to tylko żart, jeśli tak to mogę nazwać, i mężczyzna został uwolniony. Jednak ta sytuacja nie dość, że jest poważnym przestępstwem, ponieważ w Stanach grozi za to nawet 20 lat więzienia, to jest to również cholernie niebezpieczne, ponieważ gdyby streamer zrobił jeden zły ruch, policjanci bez zawahania by w niego strzelili.